Witamy na kanale, gdzie rozkładamy prawo i biznes na czynniki pierwsze. Nazywam się Aldona Pietrzak i jestem partnerem w Kancelarii Gessel.
A ja nazywam się Erazm Dutkiewicz, jestem radcą prawnym i starszym prawnikiem w Kancelarii Gessel. Oboje reprezentujemy praktykę prawa korporacyjnego i prawa spółek. Dzisiaj opowiemy o bardzo popularnej, ale często źle rozumianej formie prowadzenia działalności, czyli spółce cywilnej. To forma, która może być świetnym startem, ale warto znać jej ograniczenia. Zaczynajmy.
Czym właściwie jest spółka cywilna? W przeciwieństwie do spółek handlowych, spółka cywilna nie jest spółką w rozumieniu kodeksu spółek handlowych. Jej zasady znajdziemy w kodeksie cywilnym, a dokładnie od artykułu 860 do 875. Ta spółka nie ma osobowości prawnej, a nawet nie ma zdolności prawnej. Podmiotami praw i obowiązków są wspólnicy, a nie sama spółka. Ustawy możemy dowiedzieć się, że przez umowę spółki wspólnicy zobowiązują się dążyć do osiągnięcia wspólnego celu gospodarczego, między innymi przez wniesienie wkładów. Czyli mówiąc prościej, spółka cywilna to po prostu umowa współpracy między minimum dwoma wspólnikami. To wspólnicy są przedsiębiorcami, to oni mają NIP, REGON, to oni są wpisani do Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Spółka jako taka nie może być stroną umowy, nie może pozywać czy być pozywana. Wszystkie czynności prawne są wykonywane przez wspólników łącznie lub zgodnie z ustaleniami pomiędzy nimi.
Wspólnikami spółki cywilnej mogą być zarówno osoby fizyczne, osoby prawne, jednostki organizacyjne ze zdolnością prawną. Musi być ich co najmniej dwóch. W praktyce, choć liczba wspólników jest tutaj dowolna, to jednak z praktycznego punktu widzenia rozwiązanie przeznaczone jest dla mniejszych grup. Umowa spółki cywilnej jest prosta, ale mimo to warto dobrze ją przygotować.
Jeśli chodzi o majątek i odpowiedzialność, trzeba pamiętać o kilku kwestiach. Spółka cywilna nie ma własnego majątku. Wszystko, co posiada, jest wspólne, na zasadzie współwłasności łącznej. To oznacza, że wspólnik nie może sprzedać swojej części majątku spółki, nie może też zażądać jej podziału w trakcie trwania umowy. Ale najważniejsze, wszyscy wspólnicy odpowiadają solidarnie całym swoim majątkiem osobistym za długi spółki. To kluczowe ryzyko, o którym wiele osób zapomina. Dlatego przy większych projektach warto rozważyć przekształcenie spółki cywilnej w spółkę handlową.
Co do zasady, sprawy spółki prowadzi każdy wspólnik i każdy wspólnik ma obowiązek prowadzenia tych spraw, ale w umowie można to zmienić. Na przykład przypisać te kompetencje tylko jednej osobie. To samo dotyczy reprezentacji, czyli działania na zewnątrz spółki.
Jeżeli w umowie ktoś zostanie wyłączony z prowadzenia spraw, nie będzie mógł reprezentować spółki. Wniosek? Zasady reprezentacji warto precyzyjnie opisać w umowie.
Dla kogo przeznaczona jest taka forma jak spółka cywilna? Jest ona idealna dla początkujących przedsiębiorców, dla działalności usługowej, gastronomicznej, handlowej w niewielkim rozmiarze, dla osób, które chcą zacząć szybko i tanio. Ma wiele zalet. Prosta, tania i szybka w założeniu. Wystarczy spisać umowę i zarejestrować działalność w centralnej ewidencji. Brak obowiązku pełnej księgowości, elastyczność w zarządzaniu i podziale zysków, brak podwójnego opodatkowania. Ale oczywiście są też pewne wady. Pełna odpowiedzialność wspólników za długi, brak osobowości prawnej, trudności z pozyskaniem inwestorów. Gdy biznes się rozwija, pojawiają się większe kontrakty, potrzeba zabezpieczenia odpowiedzialności czy pozyskania inwestorów. Spółka cywilna może okazać się niewystarczająca dla większych przedsięwzięć.
I co się wtedy robi, gdy firma rośnie? Można taką spółkę przekształcić, na przykład w spółkę jawną z ograniczoną odpowiedzialnością lub spółkę komandytową. To częsty i naturalny krok. Zaczynamy od prostego modelu, a z czasem przechodzimy na bardziej sformalizowaną strukturę.
Podsumowując, spółka cywilna to dobry początek, ale nie zawsze najlepsze rozwiązanie na dłuższą metę. Znacie już jej zalety i ograniczenia. Teraz możecie świadomie wybrać, czy to forma odpowiednia dla Was.
Daj znać w komentarzu, czy prowadzisz działalność w formie spółki cywilnej, a może planujesz przekształcenie. Subskrybuj, polub nas i sprawdź inne filmy na naszym kanale. Do zobaczenia.